Wcale nie, pani X, spokojnie powiedziała moja mama. To, co mówię, to że jeśli nie pomożesz Alex, zrobię to ja. Moja rodzina pokochała ją i nie chcemy, aby stało się coś złego. Mam tu formularz, który pozwoliłby mi podejmować decyzje medyczne za nią, tylko tymczasowo. Podpisz to, zostaw ją u nas, a ja nie zgłoszę cię do C P S. Było więcej kłótni, ale moja mama wyraźnie przechyliła szalę mocy na swoją stronę. Nie wiem dokładnie, jak to zrobiła, ale zdobyła podpis i zatrzymaliśmy Alex. Byłam tak szczęśliwa, że w końcu naprawdę dostałam siostrę, bez względu na okoliczności. A mój tata był za granicą przez kilka tygodni w tamtym czasie. Nie wyobrażam sobie tej rozmowy. Jak widziałem bezpańskiego człowieka, czy możemy go zatrzymać? I Alex miała się lepiej. To znaczy, na początku było dużo kłótni. To było jak wyjęcie zawleczki z granatu. Gdy nie mogła się ciąć, Alex nie miała pojęcia, jak sobie radzić. To znaczy, ledwo spała. Byłam pewna, że dostanie kopniaka, gdybym to ja powiedziała te rzeczy, ale moja mama to mój bohater i najspokojniejsza osoba, jaką znam. Potem miałam ogromny szok. Moja nieustannie silna przyjaciółka płakała przez tygodnie na końcu. Cóż, przynajmniej to nie było przeklinanie ani krzyki. Po tym, jak trochę się uspokoiło, co zajęło kilka miesięcy, moi rodzice, rodzice Alex, mediator i wujek Alex, makler giełdowy, wszyscy usiedli razem. Zobacz, wujek Alex miał fundusz edukacyjny, który pielęgnował dla niej i był zbulwersowany, dowiedziawszy się o postępowaniu swojej szwagierki. Do tego czasu miała siedemnaście lat. Nie było zbyt trudno wypłacić środki rok wcześniej i użyć ich do zapłacenia za udział Alex w rodzinnej składce ubezpieczeniowej, ponieważ byli wściekli na kontynuowanie jej płacenia. W zamian jej rodzice podpisali formularz tymczasowej opieki. To rozszerzyło uprawnienia mojej mamy poza decyzje medyczne. To jest zasadniczo ten sam formularz, który pozwala rodzinom goszczącym uczniów wymiany działać jak rodzice na wszystkie główne aspekty i pozwoliło jej podpisywać formularze jako opiekun Alex, więc mogła znowu jeździć na wycieczki. Było nawet wystarczająco dużo pieniędzy, jeśli była ostrożna, aby umożliwić Alex przejście przez całe studia i zapewnić jej małe osobiste kieszonkowe, aż skończy.
Nie to, że moi rodzice nie mogliby sobie pozwolić na kolejną osobę, ale Alex była zdecydowana, aby nie być ciężarem. Moi rodzice i ja przeprowadziliśmy się, gdy miałam dwadzieścia dwa lata, a nawet będąc daleko, Alex wie, że może nas odwiedzić kiedy tylko chce. Widząc ją uśmiechniętą i bawiącą się z moim rocznym synem, naprawdę skłoniło mnie do napisania tej historii tutaj. To nie jest doskonała zemsta, średnia czy śmieszna, jak wiele, które tu widzę. Ale moja zemsta polega na tym, że mam moją siostrę tutaj. Żyjąca. Nadal ma pewne problemy i nie może pracować na pełny etat w tej chwili, ale ma wspierającego małżonka, przyzwoitą pracę na część etatu i wolontariuszuje w schronisku dla zwierząt. Dzięki, mamo.